Witajcie, podróżnicy. Jestem ciągle na Girivalam, czyli otaczam świętą górę Arunachala. Słuchajcie, tutaj koło mnie, za mną bardzo ciekawy ołtarz, bardzo ciekawa twórczość ludowa. W połączeniu może nawet z nie za bardzo ludową. Tutaj ktoś wyniósł z jakiejś świątyni, a może po prostu specjalnie wyrzeźbił. O, takie tutaj panny mądre, panny głupie. Trochę mi się kojarzą z jakimś tym, z kościelną, z chrześcijaństwem przypowieścią. Ale tu mamy, na początku jest Ganesha, żeby było ciekawie, Ganesha i pewnie inne jakieś boskie inkarnacje. No a tutaj trójząb Shivy. Trójząb Shivy, widać? Widać. I ta dziwna budowla, słuchajcie, to jest dom zbudowany dla węża, dla świętej kobry, która jest symbolem energii Kundalini, która uśpiona tkwi w każdym z nas i czeka na przebudzenie, aby przebić się do góry, do naszej najwyższej czakry. No i tak to wygląda w całości, jeszcze z kolanem. No, tutaj oczywiście mamy ogień. Ogień jest nieodzowną częścią hinduizmu. No i oczywiście cynober i kurkuma. No i natura dookoła. Natura dookoła, sadusi, przejezdni. No i ja, która Was pozdrawiam. Namaste, vanakkam, cześć.